Panowie, dzisiaj porozmawiamy sobie o jednej sytuacji, w której macie największą szansę na odzyskanie swojej partnerki. Mianowicie sytuacji, w której macie dzieci. Omówimy sobie zalety tej sytuacji, ale powiemy też o błędach, które praktycznie z miejsca zmniejszają wasze szanse. A strategia w tej sytuacji? Również będzie. A teraz zaczynajmy. Panowie, powiedzcie mi, jakie widzicie korzyści z sytuacji, gdy macie razem dziecko. To logiczne, dziecko równa się kontakt, kontakt równa się ekspozycja, a ekspozycja równa się wpływ. To się zgadza, obiektywnie pewnie będziecie zgodni z partnerką z tym, że dla dobra dziecka musicie się ze sobą dogadywać w tej sprawie. I na tej kanwie, że jesteście rodzicami, można tą relację właśnie odbudowywać. Ale ja, ja po prostu pokazuję, że jestem dobrym ojcem. Przynoszę jej kwiaty, zrobiłem obiad i wysłałem zdjęcie, jak mały je brokuły. Michale, to, że jesteś dobrym ojcem, to jest super dla twojego dziecka, ale nie sprawi, że wrócisz do partnerki. Gówno prawda, ona se będzie randkować, a ja jestem ten od zajmowania się dziećmi, tak? Bartek, możesz się nie zajmować swoim dzieckiem, ale to twój syn na tym tylko ucierpi. A ty stracisz okazję, by stopniowo odnawiać relacje ze swoją kobietą. Zresztą to, że będziecie zajmować się swoimi dziećmi, nawet najlepiej jak potraficie, i tak bezpośrednio niczego nie zmieni, jeśli chodzi o sytuację między tobą a partnerką. Dzieci to przede wszystkim okazja do regularnych spotkań. Odnotowałem, widzimy się trzy razy w tygodniu, ale tylko raz ona mnie miło powitała, potem znowu była chłodna. Łukaszu, jeden raz niczego nie zmieni. Pamiętaj, że posiadanie dziecka jest ogromnym, logicznym argumentem dla twojej byłej do dania ci w przyszłości szansy, bo ona też na pewno by chciała przecież mieć pełną rodzinę. Pogadajmy teraz o największym błędzie, jaki możecie popełnić w tej sytuacji, kiedy macie dziecko ze swoją partnerką i próbujecie to wykorzystać, by ją odzyskać. Ktoś wie, jaki to błąd? A ja powiedziałem kiedyś, że mały płacze, jak mamy nie ma, no i to jej złamało serce. Widziałem, jak się wzruszyła. Michał, więcej takich teatrzyków emocjonalnych nie rób. Bardziej bym powiedział, że zabolało ją to, że w trudnej sytuacji waszego rozstania jeszcze jej córka musi na tym cierpieć. A ja jej powiedziałem, że jak będzie utrudniać kontakty, to idę do sądu. No i poszła, ale nie do sądu, tylko na randkę z jakimś pizdusiem. Bartek, grożenie sądem to nie jest strategia na odzyskanie związku, to strategia raczej na alimenty. Przede wszystkim musisz popracować nad komunikacją i rozwiązywaniem konfliktów, bo oczywiście nie może być tak, że nie masz kontaktu z dzieckiem, ale grożenie sądem to droga do wielkiego muru wrogości między wami. Ja myślę, że najgorsze to powiedzieć, żeby wróciła dla nas dla dobra dziecka. Brawo, Karolu, wykorzystanie dziecka jako karty przetargowej jest najgorsze, bo śmierdzi desperacją i znowu buduje wrogość. No dobra, ale co robimy zamiast tego? Jakieś pomysły? Ja podczas tych zmian, kiedy przychodzę po Stasia, to starałbym się pokazać jak najmocniej swoją zmianę. Tak, ale nie od razu. Najpierw powinieneś złapać z byłą trochę dystansu, żeby ona zaczęła też być bardziej ciekawa po prostu tego, co u ciebie słychać. Wtedy będzie ci też łatwiej pokazać zmianę. No ale jak nie będę przecież przy każdym spotkaniu pokazywał jej, jak bardzo mi zależy, no to przecież ona straci mną zainteresowanie. Przede wszystkim wyjdź już z tej ramy związkowej waszej relacji. Dopóki cały czas w niej będziesz, To ona będzie wiedziała, że zawsze może do ciebie wrócić, a wtedy nie poczuje żadnej straty. A to właśnie taka strata, jaką ty teraz czujesz, motywuje do działania. Michał, charakter waszej relacji teraz ma się opierać na tym, że jesteście rodzicami. Gdy to już się uda osiągnąć, to z kobiety spadnie stres związany z każdym waszym spotkaniem i wtedy wszystko będzie już o wiele łatwiejsze. A ja tam wrzucam na fejsa mądre cytaty o miłości. Bartek, to jest cringe'owe. Z moich wyliczeń wynika, że zachowanie lekkiej, pozytywnej postawy, ale z konsekwentnym ograniczaniem bliskości będzie najlepsze. Mam tego wykres tutaj. Łukasz, skąd ty to wiesz? To nie jest podobne do ciebie. Obejrzałem film, który jest podlinkowany w opisie. Łukaszu, zaimponowałeś mi teraz. Właśnie wyszedłeś z Excela, brawo. Plan jest więc taki, żeby na początku złagodzić wszystkie nieprzyjemne emocje między wami. Czyli na początku nawet nie musicie za bardzo rozmawiać ze swoją kobietą, na przykład gdy odbieracie dziecko. A z czasem ona zobaczy, że mam luz z tym rozstaniem i będzie też bardziej ciekawa tego, co się u mnie zmienia. Dokładnie. Nie będzie czuła żadnej presji z twojej strony, więc przy kolejnych spotkaniach będziesz już mógł zagadnąć o coś więcej. Przy kolejnym spotkaniu zaproponuję jej wyjście gdzieś razem z dzieckiem, na przykład na lody albo do kina. Dokładnie. Zaczniecie ze sobą rozmawiać i wtedy będziesz mieć też większe szanse na to, by pokazać swoją zmianę. Ale pamiętając o tym, by oczywiście cały czas być wyzwaniem i powoli zmieniać charakter waszej relacji. Z relacji rodzicielskiej do przyjacielskiej, do kochanków i dopiero na samym końcu do powrotu do związku. Brawo Bartek, nawet ty zrozumiałeś. Będziecie razem wtedy, kiedy już będzie oczywiste, że zachowujecie się jak para, a nie wtedy, kiedy padną jakieś magiczne słowa czy inne solidne argumenty. Jestem z was dumny, chłopaki, i pamiętaj o filmie podlinkowanym w opisie.